Halo, witam! Sims 4 dzisiaj. I w ogóle pełnia dzisiaj ma być z tego, co widziałam, także no trochę, trochę beka. Ale czym my się będziemy dzisiaj zajmować? Będziemy się zajmować tym, że może jeżeli ty jakoś się ogarniesz, laska, jakimś cudem i wybuchniesz może tylko raz podczas pełni, na przykład i możesz pójść spać teraz, tak ten, to potem się będziemy zajmować tobą, będziemy się zajmować tym, żeby... Czemu kwiaty ktoś sobie położył w rogu przy tym? Czy da się w ogóle tutaj usiąść? Weź się odpręż. Da się tu przejść? Pokaż. Aha, ktoś położył sobie kwiaty tutaj i przez to nie da się przejść. To bardzo mądrze. A weźcie, połóżcie te kwiaty tu, żeby się dało przejść. Jest w ogóle to jakaś osoba zafiksowana na punkcie kwiatów zamieszkała. Ja nie wiem. Ja nie wiem, co tu się stało. Masa kaktusów. Co ja chciałam mówić? Nie wiem, co ja już chciałam mówić w tym momencie. No tak, ale mamy sobie tutaj współlokatorów, którzy wcale nie są współlokatorami, tylko są osobami, którym pomagamy. Tak, to taka narracja. Ty sobie śpisz i potem chciałabym, żebyśmy odwiedzili Juliet. No bo w sumie ty się przyjaźnisz z Juliet, wymieniłyście się tymi bransoletkami przyjaźni i w ogóle. To myślę, że to by było mega, mega fajne, gdybyśmy wpadli do niej i w ogóle zobaczyli, jak oni mieszkają, bo uwaga, uwaga, była prośba w komentarzach i ja jestem w 100% przychylna do tej prośby i tak zrobiłam. To znaczy prośba była taka, żeby Iggy i Liam doczekali się dzieci. Także mają dzieci jak najbardziej i może fajnie by było poznać te dzieciaki i w ogóle. Zrobiłam te dzieci na zasadzie, no, że z nauki. Także tak. Korzystanie z nowych opcji w gry. No bo tak stwierdziłam, że może fajnie było, żeby ich geny przeszły dalej w ogóle. Wydaje mi się, że umarł ktoś, kto był ważny, ale to wyglądasz, jakbyś ty nie żyła, nie wiem. O, widzę, że ty możesz teraz wejść tutaj jednak. To dobrze, że ci to zdjęłam. Czekaj, typiarzu, jak już rozmawiamy, to o, przecież po śmierci. O, bo to jest szansa, że my pomagamy temu typowi, dlatego, że mu ktoś umarł i dlatego skończył tak, no, z dnia na dzień bez dachu nad głową. Ojeju. To jest w sumie przykre, jak się nad tym zastanowi. Ale z drugiej strony, tak jak myślę o niej, w sensie o Fatimie, to cieszę się, że zrobiłam taką simkę. W sensie, to jest strasznie odświeżające, bo gram kimś też, kto nie należy do tej rodziny, jest ważny fabularnie i w ogóle, ale o, ta się tam świeci na czerwono i w ogóle. Ale zmierzam do tego, że no, Fatima fajna simka i w ogóle mega fajnie, spoko, że się nią gra. Takie są moje odczucia i takie są moje emocje. Kiedy ty pracujesz, moja droga? Za 2 dni. Jak tam kury? Jakoś żyją? Coś tam jakoś może żyją. Jak tam rośliny też żyją? Coś się da zrobić z tym? Nie za bardzo. No dobra. To jeszcze w międzyczasie też mam taki pomysł, bo myślałam o tym, żeby tutaj też jakieś dzieciaki mieszkały na zasadzie, że pomagamy też dzieciakom, a że za bardzo nie znamy żadnych dzieci poza Nicole, to mam pomysł, jak to rozegrać. To znaczy, <laughs> robimy klub, i on będzie tylko na zaproszenie, nazwiemy go jakoś tam, nie wiem, o, pomoc rodzinna, tak, to będzie dobre, żeby go nazwać pomoc rodzinna i nie wiem, możemy zrobić tutaj tego motylka. I zasady rekrutacji, to bym chciała, żeby to był wiek dziecko i młody dorosły, to wtedy Fatima będzie się liczyć. Dobrze. I tylko tyle, bo dzięki temu mogę szukać osób, które są dziećmi, bo będę je widzieć. Ciekawe, ile takich osób jest. No nie mówcie, że żadnych dzieci nie ma, nie wierzę wam. Nie zgadzam się. Nie zgadzam się w żadnym wypadku. A tu są drabinki, tu nie ma żadnych jakichś takich, nie wiem, dzieciów, innych osób. No nie mówcie mi, że dzieci tu nie ma. Ja miałam taki świetny pomysł. O, tu jest jakieś dziecko, czekaj. Harcerka, słuchaj, przyjazne powitanie, zapraszam. Miałam taki świetny pomysł, który mi nie zadziałał, ale dobrze, chodź tu. Zaraz zobaczycie, jak ja chcę to zrobić, tylko no najpierw to ogarnijmy, że poznajmy jakieś dzieci. Ja bym chciała trójkę dzieci, że z narracją, że ta trójka dzieci potrzebuje pomocy. O, tu jest jeszcze, proszę, przyjazne powitanie. Dawaj, gdzie jest to dziecko? No halo, powitaj dziecko. Mali harcerze, którzy potrzebują pomocy. No czy możesz powitać to dziecko? Halo, dziękuję. Naprawdę muszę już iść, nie ma sprawy. Czy ja mogę dodać dzieci tu? Proszę. Tak, mogę. <laughs> Dobra. Żeby mi się nie zgubiły. Jeszcze szukam jakiegoś jednego losowego dziecka. Może się trafi. Dobra, chyba nie znajdę, nie mam pojęcia. A kto to jest? Wydaje mi się, że to jest chyba w ogóle ojciec Fatimy, ale pewna nie jestem, bo macie inne nazwiska. Ale coś tak patrzyłam w drzewie genealogicznym, chyba tak było, ale nie wiem. Zapraszam. Dzień dobry. Tak, to jest ojciec. A, i w ogóle, aha, to twoja siostra nie żyje. Good to know. Spoko, dobrze wiedzieć. Dobra, ale teraz tak, skoro poznaliśmy dzieciaki jakieś tam, cześć tato, fajnie, że ci strzyka w kręgosłupie, to mój pomysł zakłada, że dodajemy wizytę z noclegiem i no właśnie, i teraz możemy te dzieciaki zaprosić. <laughs> Haha! Działa, działa, świetnie. I zapraszamy na przykład na 5 nocy i oni będą właśnie jako takie dzieci, którym pomagamy. Tak, bo u nich się na przykład, no nie wiem, coś niefajnego się dzieje w domu i w ogóle. I dokładnie, i dzieciaczki sobie u nas będą tutaj mieszkać. Proszę, dzień dobry. Mamy Megan, której będziemy pomagać. I gdzie jest drugi dzieciak, któremu będziemy pomagać? Nie mam zielonego pojęcia. Ale tak, możesz sobie zostawić tutaj plecaczek, proszę bardzo. I ja ci to przyniosę na górę, bo ty będziesz, Megan, na górze mieszkać. Tak mi się wydaje, że tutaj jest taki pokoik idealny dla dzieciaków. W ogóle słodki masz ten plecaczek. Dobra, przydzielimy ci łóżko, proszę, tu będzie Megan. A ten chłopiec, który jak się nazywa? Jefferson. Dobrze, Jefferson będzie tutaj. Dobrze. A gdzie jest Jefferson jeszcze? Halo Jefferson. Pojawisz się czy nie? Chyba nie. Chyba że on tu przyjdzie dopiero, bo niby łóżko mu przydzieliłam, więc w teorii powinien. Dobra, ale mamy sobie ładnie tutaj naszą rodzinę zastępczą, tymczasową dla ludzi. Zbieranina smutnych ludzi. Dobra, ty jak wstaniesz, to chyba sobie wybuchniesz, tak mi się przynajmniej wydaje. Bestia wzywa, no tak. Ty nie dasz rady złapać porcji, moja droga. Możesz się załatwić jak zwierzę tutaj w toalecie, proszę, zapraszam. Okej, nawet nie zdążysz, bo wystraszysz ludzi. To możesz tego pana tutaj wystraszyć, zapraszam. Możesz sobie warknąć na niego i potem możemy cię zamknąć w pokoju. Jakbyście się zastanawiali, dlaczego ja robię takie rzeczy, to robię takie rzeczy dlatego, że jeżeli bym ją zamknęła tak po prostu w tym pokoju, no to ona jest tak po prostu zamknięta i ona w pewnym momencie się nauczy panować nad sobą. A mi bardzo zależy, żeby ona się no nigdy nie nauczyła. Dlatego jeżeli ona kogoś wystraszy, to się nie nauczy panować nad sobą, więc to jest wszystko zaplanowane. Tak, dokładnie tak jak to niszczenie łóżka tutaj. No cóż, jest jak jest. Dobra, ale współlokatorzy nasi tutaj śpią. Ta śmierdzi w ogóle, Jezu, fu. Ale ktoś sobie lampkę w ogóle tutaj wziął, spoko. O właśnie, zobaczymy, czy komputer budzi simów. Ale chyba nie, chyba nic na to nie wskazuje. No to spoko. Dobra, ty możesz, o, posprzątać sobie w kurniku w międzyczasie. Możesz tak, to dokładnie możesz zrobić. Czy coś trzeba zrobić dookoła roślin? Wydaje mi się, że chyba nie. Tak nie wyglądają przynajmniej, żeby coś trzeba było dookoła nich zrobić. Czemu ty się kładziesz tutaj? Aha, idziesz się wypłakać do łóżka córki. Świetnie. Jezu, ta po krzakach biega w ogóle. No cóż, jest jak jest. No i ona przyszła, a ten chłopak, to ja nie wiem, gdzie on jest. Weź rozpocznij spotkanie klubu, to może się pojawi. Halo Jefferson, co jest z tobą? Jest, idzie! Idzie Jefferson. Dobra, to zakończ spotkanie. Jefferson, dobrze, dotarłeś, słuchaj. Północ już była, martwiłam się. Jaki ty masz słodki plecaczek, matko. Te plecaczki są przeurocze. Dobra, Jefferson, to ty będziesz spać tutaj, więc masz tu swój plecaczek, więc jak najbardziej możesz sobie tam spać. Dobra, ogólnie jest późno, więc może ty też byś się położyła, czy coś? Tak by wypadało. Weź wyłącz ten telewizor, idź spać, ty byś się ogarnęła. Czy ty naprawiasz? Nie, myślałam, że naprawiasz. Smsujesz. Było dziwne, jakbyś to naprawiała teraz. No tak, ale oczywiście wszystko podrapane, wszystko poniszczone. No jest jak jest. Wymagasz pomocy. Nic nie poradzimy na to. Ale liczę, że się ogarniesz, będziemy mogli do Juliet właśnie pójść później. Bo na razie nasz plan pomocy rodzinnej działa, ale fajnie było, żeby jeszcze inne rzeczy tutaj działały. Dobra, mordo, kiedy się ogarniesz? Na razie się nie zapowiada. Ta się wyśpi do tego czasu i tak się skończy. W ogóle tutaj można ustawić budzik? Chyba nie. Szkoda, bo przeuroczy jest ten budzik. W ogóle wygląda jak toster. Słodziutki. No, a dzieciaki mają kontakt ze sobą, też jest mega spoko. Ej, naprawdę jestem dumna z tego pomysłu. Jakby niby mała rzecz, ale ona tak mega cieszy. Jest takie odświeżenie rozgrywki, że nie macie pojęcia. I w ogóle to się zepsuje niedługo. Czy ty możesz się ogarnąć, żeby móc to przyjść i to zjeść? No jeszcze pozmywa ten dzieciak. Jezu, w ogóle same plusy. Juliet, dawaj, czekam na ciebie. No wreszcie, Boże. Ogarnęła się dziewczyna. Dobra, byś poszła do toalety tak na przykład. No co nie możesz podejść? A, no tak, bo cię zamknęłam przecież. Pff. No teraz już możesz, zapraszam, proszę. I na dole, aha, już myślałam, że pierogi czekają na ciebie, ale widzę, że nie. Weź podaj śniadanie, jakieś, nie wiem, jajka na toście w międzyczasie. To też będzie fajne, jak ty coś ugotujesz. I w ogóle tu jest pełno ludzi, których ty jeszcze nie znasz. O, tutaj gość naprawia nam ten komputer. Jezu, jak słodko. W ogóle ty masz szkołę niedługo. Zastanawiam się, czy ja chcę cię wysyłać do szkoły. Jakoś tak średnio, średnio mnie to się uśmiecha, bo tak wychodzę z założenia, że dużo, dużo czasu spędzisz w tej szkole, ja bym chciała dużo rzeczy z tobą zrobić i tak wiesz, tak średnio, średnio po prostu Chcę korzystać na tym, że ci nie będzie, bo nie skorzystam wcale. Lepiej skorzystam, jak ty będziesz. Nie jest iść do liceum. Nie, nie idź dzisiaj do liceum. Dzisiaj dostałaś pozwolenie, żeby nie iść, bo wczoraj była pełnia i w ogóle źle się czujesz i chciałabyś się zobaczyć ze swoją siostrą. To tak, to jest mój plan. Jezu, co ty naprawiasz? Aha, teraz to ty naprawiasz ten komputer. Proszę, nie umrzyj w trakcie, błagam cię. Dobra, laska, weź prysznic. To jest w ogóle brudne, więc wyrzuć i będziemy się zbierać, żeby się może z Nicole spotkać. I tak wiem, że cię nie ma w szkole. To jest celowe działanie, że cię w tej szkole nie ma. Dobra, idziemy. Elo? Załóżmy, że Nicole też dostała pozwolenie, żeby nie pójść do szkoły. To się w ogóle kupy nie trzyma, ale załóżmy, że tak było. W ogóle tak, to pełna chata jest po prostu. Bo tu jest rodzeństwo Igiego, z tego co pamiętam. Davey Hunter, no jest Liam, który jest mężem Igiego. Jest Lori, która jest córką. Jest mały Tyson, który ma, Jezu, ma tak podłużną twarz, że nie wiem, czy jestem szczęśliwa, że on tak wygląda, ale niech i będzie. No dobra, idziemy w odwiedziny. Może wreszcie zobaczymy się z naszą młodszą siostrą, jakiś czas spędzimy czy coś. No tak, oczywiście dywanik dla dzieci jest tutaj. Cześć Lori, przy okazji się przedstaw. Ty znasz w ogóle Igiego? Nie znasz Igiego. Się może też poprzedstawiaj. Halo Igi, bo ty jesteś mężem Liama, może właśnie wypadałoby się przedstawić. Cześć Liam. No i Liam do pracy poszedł, no i tyle by tego było. Dobra, bo ty jesteś tą. Jaki słodki kubraczek, bo ty jesteś siostrą tej, młodej. Halo. Dzień dobry, Nicole. Zapytaj, jak minął dzień. O, możesz porozmawiać o obawach z nią w międzyczasie, bo to jest twoja najlepsza przyjaciółka chyba w tym momencie, nie? Możesz ponarzekać na święto miłości. W ogóle tak, ja nie obchodzę święta miłości naszą tutaj, nikogo nie lubi jak ciebie, ojejku. Naszą tutaj Julietką i w ogóle. To jest żółwik między bransoletkami. O Jezu, pokaż mi to, chcę to zobaczyć. A dlaczego nie obchodzę? Bo w ogóle stwierdziłam, że ona jest aseksualna dla mnie. Tak, ona dla mnie jest osobą, która nigdy się nie zakochała w nikim, nigdy w ogóle to nie było dla niej priorytetem, ale słodziutkie. Matko, te animacje. Więc stwierdziłam, że pójdę w to jeszcze bardziej, że po prostu ona nie będzie miała nikogo. Co to jest? Nienawidzę złośliwości, a to ona cię zaczepia trochę. No dobra, daj spokój. Wychowawcze? Połóż do łóżka. <laughs> Nie no, bez przesady. Weź tam jakoś, nie wiem, pogawędź z nią. O, poznaj ją czy coś. Drocz się na temat mody, no nie wiem, jakieś miłe rzeczy porób. Dobra, jednak się nie drocz, bo to jest złośliwe. Ale możesz z nią potem popatrzeć w chmury, dlaczego nie? Jakieś miłe rzeczy sobie poróbcie, o. Żeby było widać, że wy się przyjaźnicie i w ogóle tęskniłaś za siostrą i miło czas spędzacie i w ogóle siostrze się jakoś układa, bo jest ta Lori. W ogóle gdzie jest ta Lori? A ty gadasz do dziecka, które leży w kuchni. To bardzo mądrze. O Jezu, tu są te Eliza i Bob w Pancakes, tak w rogu parceli. W ogóle jak I w jaki dziwny sposób one się ułożyły. No ale dobra, tak umarli, to tak sobie są. Jest jak jest. A gdzie jest ta Lori? A tu jest Lori. W ogóle ten dom jest za mały dla was. No ale dobra, załóżmy czysto w teorii, że wy się tu mieścicie. To tak, to jest w ogóle córka Liama i Igiego. I tak, i jako był taki pomysł podrzucony w komentarzach, że może fajnie by było, żeby nasza Nicole to miała jakieś sensowne towarzystwo, jak będzie u wujków przyszywanych, więc to jest właśnie jej towarzystwo. Nie ma za co. No ale dobra, zostańcie najlepszymi przyjaciółkami, myślę, to będzie spoko, bo w sumie to jest twoja najlepsza przyjaciółka. No i tak na dobrą sprawę święto miłości spędzamy bardziej pozytywnie, że tak to nazwę. To znaczy takie, wiecie, miłość do rodziny na zasadzie kocham cię siostro, miło cię widzieć, bardzo się cieszę, że się widzimy. To tak, to właśnie robimy. Taki plan jest i myślę, że to będzie lepsze tutaj. Bardzo doceniam, dziękuję, ja też. Myślę, że to będzie lepsze dla naszej Juliet. O Jezu, co tu się dzieje? Halo dziecko. Adrian, czy ty o tym pisałeś w komentarzach kiedyś, że dzieci się wyginają? To tak, nasza aseksualna Juliet dokładnie spędza czas ze swoją siostrą i tak. I może jeszcze raz Żółwika przybić, bo to jest super animacja. Oh yeah. O Jezu, w międzyczasie chyba dziecko dorosło, bo widzę, że teraz stoi na własnych nogach. Poza tym jest napisane małe dziecko, więc chyba tak. Tyson chyba się tobą nikt nie interesował, przykro mi. Dobra, ale wracamy do siebie. Możemy zabrać ze sobą w sumie młodą, bo myślę, że to by było spoko, żeby jej opowiedzieć całą historię, że słuchaj, w ogóle tam trochę rodzice się pokłócili, w sensie moja mama i twoja mama. No i padł taki pomysł po prostu, że no ja mam trochę problemy w szkole i w ogóle, że ja tam zamieszkałam u koleżanki w takim domie pomocy i w ogóle. I tak, ja na razie sobie mieszkam tutaj, obiekty usunięte, które są bugiem, więc tak, ja na razie mieszkam tutaj i skoro mieszkasz tutaj, to może fajnie by było. Nie wiem, kto jest w domu, ale tu jest gra. Możemy zmienić grę, no na przykład nie obudź lamy, albo nie, w karty. Weź zmień na karty. Chodź, zmień na karty i sobie pogramy w karty z ludźmi tutaj. Dzięki, Sawana, doceniam. Dziękuję. <laughs> Tak, zmiana na karty i ja bym chciała, żebyś ty może zagrała z kimś innym, tylko czy mogę kliknąć? Aha, nie mogę grać w karty? Ale ja wiem, że potrzebuję innych simów, ale ja myślałam, że tu są inni simowie. Halo, tu jest Nicole, która sobie gada z Fatimą, fajnie, ale ja bym chciała grać w karty z... Dlaczego nie mogę z tobą? Dobra, zmień jeszcze na inną grę. No dobra, zmień na to o nie obudź lamy. No dobra, i tu możesz grać z... Jaki skam? Nie można grać w karty z nastolatkami, bo co, bo hazard? Dobra, idzie ekipa remontowa do grania w lamę. No i super. I super wyjście rodzinne. Biedna. <laughs> Jezu, w ogóle ten pokój jest przesłodki, a ty gdzie idziesz? Halo. Ja już chciałam mówić, że pokój jest przesłodki, ty sobie idziesz, no wiesz co. No ale tak, ale ogólnie pokój jest przesłodki i idziesz broić nam na dywanie. No dobra, zdarza się. I to jest świetny pomysł dla mnie, że zrobiłam ten pokój, to jest fajne, bo dzieciaki mogą się bawić. Mogę się bawić lalkami. Czekaj, ty jako nastolatka możesz się bawić lalkami? Pokaż mi to. A pobaw się z nią lalkami, czemu nie? To też jest słodkie w ogóle. Jejku. W sumie wy nie miałyście nigdy jakichś takich super nie wiadomo jakich zabawek. Znaczy jakieś tam były, nie?
Nie był jakiś super nie wiadomo jak pusty ten wasz dom, ale no przyznać trzeba, że ten pokój zabaw dla dzieci jest bardziej wypasiony, więc to też jest mega spoko, że w sumie możesz z siostrą się pobawić w ten sposób. To jest słodziutkie strasznie. No dobra, ale plan też jest taki, tak mi się wydaje, że może z takich spoko rzeczy, bo ty masz jeszcze wolne dzisiaj, to skoro ty się całkiem okej czujesz, to może byś... Halo, telefon, Orion dzwoni. Ale jakiego malucha zamierzacie odwiedzić? Znaczy, fajnie, spoko, ale jak boję się, że jak kliknę okej, to oni przyjdą z noclegiem, więc powiem na razie anuluj, ale tato, ja nie mam malucha, ja jestem aseksualna. O, Jefferson przyszedł ze szkoły. Cudownie. Czy ty odrabiasz lekcję? Tak, spoko. Dobra, ty się dobrze czujesz, to świetnie. Chciałabym, żebyś zaczęła budować domek na drzewie, no bo chciałabym, żeby ten domek na drzewie kiedyś w ogóle powstał. Tak zależy mi na tym. Wtedy te dzieciaki będą miały w ogóle jeszcze więcej miejsc do zabawy, jeszcze więcej fajnych rzeczy i w ogóle. Także mega fajnie będzie. O Jezu, ale tutaj fajnie to powstaje, tak fragmentami chyba. Możesz poprosić kogoś, albo w ogóle można? Można dołączyć. Czekaj, czy są jakieś osoby, które można tak fajnie zaprosić z tych, które mieszkają u nas? Znaczy, ty jesteś w domu, więc może mogę cię zaprosić, czy coś? Tak nie wygląda, żebym mogła, no ale spoko. To ty tam odrób lekcję, zajmij się sobą, a ty buduj. Ty w ogóle znowu będziesz wybuchać, ja nie wiem. Wolałabym, żeby ci spadało jakoś łatwiej to. Dobra, ale weź tam jakoś, nie wiem, do toalety. Pani Cole, jak musisz już iść, do zobaczenia, fajnie, że wpadłaś. Miałaś skorzystać z toalety, ty piaro. W ogóle ktoś muzykę znowu włączył, weź to wyłącz. W ogóle nie lubisz się z tym typem, prawdopodobnie dlatego, że go wystraszyłaś, no. Zdarza się. Ale tych dzieciaków nie znasz, więc może byś przedstawiła się tym dzieciakom jeszcze w międzyczasie, no bo w sumie będziesz teraz z nimi mieszkać przez następny x czasu. Czemu zeszłaś na dół umyć ręce? Boże. I zepsułaś zlew. Dobra, przedstaw się dzieciakom. Hobu do ciebie dzwoni. O Jezu. <laughs> Cześć kochanie, z tej strony mama. O nie. O nie. Ej, a wpadnij do mnie w sumie. Cześć mamo, miło, że się martwisz w sumie. Czekaj mamo, ja cię powitam. Ożywiona rozmowa. Chodź mamo, możesz zobaczyć, jak mieszkam sobie. Jak słodko w ogóle, że ona stwierdziła, że wpadnie. Nie spodziewałam się tego po tobie. No tak, możecie sobie pogadać mimo wszystko jakoś tam. Zobaczymy, jak wam pójdzie ta rozmowa. Bardzo chyba pozytywnie na razie, także cieszę się, że spędzacie razem czas. Więc w sumie spoko. To jest mega miłe, że Hope chce zobaczyć, że wszystko jest u córki okej i tak dalej, także jak najbardziej, no nie będę jej tego zabraniać, nie? Jak potrzebuje zobaczyć, Jezu, jak tam gość jest ciekawie ubrany, to tym bardziej fajnie, że przyszła, że obejrzy, że zobaczy, że córka jest w dobrych rękach, że no wiadomo, że ona ma ten problem wilkołaczy i w ogóle, ale no jednak Hope zależy. Jednak Hope zależy, w ogóle ona świetnie wygląda. Mówcie co chcecie, ona świetnie wygląda w tym kryzysie wieku średniego, matko. W ogóle ty powinnaś spać w dzień, a w nocy funkcjonować, więc będę musiała ci przestawić jakoś zegar biologiczny.
Dobra, laska, słuchaj, czy chciałabyś zrobić pranie? Bo ja jeszcze w tej grze nie robiłam prania i nie wiem, czy się jakoś robi, czy tu się coś tego. Zrób pranie. Włóż do pralki, dobrze. Ja nie ogarniam jeszcze prania, nie? Niby mam ten pakiet, ale jeszcze nie robiłam. Okej, wsadzasz tutaj. Rozumiem, że jak kliknę upierz, to to się zacznie prać. No i super, pierze się. Ty budujesz dalej. Całkiem dobrze ci idzie. Możesz dołączyć tutaj do niej, pomóc jej trochę. Może pójdzie wam szybciej i łatwiej. A to kura jest głodna. A to czekaj, to ty sobie buduj, a ty weź rozrzuć karmę w okolicy, bo głodne. Kury głodne. Może warto by było się kurami trochę zająć. O, zbierz jajka w międzyczasie. Jeszcze możesz ten kurnik posprzątać. O, 7 jajek, jedno z możliwością wyklucia. To czekaj, jedno odłóż z powrotem. Co to za drinki? Matko. O, tu Nicole w ogóle idzie. Dzień dobry. Nie wiem, czy ona idzie do naszej simki, czy o co chodzi. Ale najpierw, skoro już tu jestem, to może te jajka sobie włożę do lodówki, bo one się psują z tego, co rozumiem. Przynajmniej mają szansę się zepsuć. Tak, ty idziesz zjeść, teraz ty budujesz sama tutaj ten domek na drzewie. Ej, może dzisiaj skończysz, jak dobrze pójdzie. W sumie chciałabym zobaczyć, jak wygląda ten domek na drzewie, bo wyobraźcie sobie, że ja tak stricte takich rozgrywek związanych z tym nowym dodatkiem nie oglądałam, więc nie wiem, jak wygląda ta rozgrywka i z domkiem na drzewie. Tyle, co wiem, to te nowe cechy i te kryzysy wieku średniego, no to tyle, co my ogrywamy tutaj, nie? Ale ja ten dodatek poznaję z wami tutaj teraz grając, więc jestem naprawdę mega, mega ciekawa. O matko, jaki fajny. O Jezus. I można śpiewać. Więc ja jestem mega, mega ciekawa właśnie opcji. Dobra, ale ty idziesz spać, to ty idź sobie spać, nie przeszkadzaj sobie. Ja chcę sobie obczaić zasady rekrutacji? Aha, że wstęp, zakaz wstępu. Okej, można ulepszać. Bo to jakieś zjeżdżalnia, rura, jakieś światełka. Jakie spoko. Obserwuj przyrodę. Wejście, wyjście. Aha, że można wejść, wyjść po prostu. Wow, mądre. Ale śmiesznie, można w ogóle dekoracje przerobić. Kryjówka. Relaksuj się, śpi, zdrzemnij się. Matko, jakie kozackie, śpiewaj. Można wejść i śpiewać na górze. Aha, i ty się przemieniasz akurat teraz. Dobra, kto jest moim kozłem ofiarnym dzisiaj do przestraszenia? Jest ktoś na dworze? Nie, tu jest jakieś dziecko, ale nie wiem, czy chcę straszyć dziecko, ale chyba nie mam wyboru. Dobra, biegnij tutaj. Jefferson wystraszony, świetnie, możesz wrócić tutaj w międzyczasie i możemy cię zamknąć teraz tutaj. Świetnie, idealnie. Także tak, ty tam oczywiście będziesz znowu niszczyć komputer, który dopiero co się naprawiło. To tak, to tak będzie, nic nie poradzimy. Ty sobie śpisz, ty w sumie to się wyspawyś, tak, wyspawyś się, więc możesz wstać. Oczywiście musiałaś wejść Kaysonowi do łazienki. Bardzo mądrze z twojej strony. Dzisiaj jest Dzień Pirata! <laughs> Ej, co wy na to, żeby w ogóle pierwszy raz w życiu obchodzić Dzień Pirata w taki sposób, że będziemy robić rzeczy w domku. Może być śmieszne, czekaj. Weź rozsyp karmy w okolicy, chodź tu. I możesz urządzić protest na tym? Nie, Jezu, już myślałam. Jezu, to by było przezabawne. Ale czekaj, czyli tak, nastolatkowie mają inne opcje niż dorośli, z tego co widzę. Kurde, chyba tak. Ej, dobra, ale urządźmy bitwę na balony z wodą. Aha, ty idziesz do pracy za godzinę. No trudno, no to bitwa na balony z wodą na razie. To nie rozrzucaj karmy.
Pójdziesz do pracy, a na razie to bitwa na balony z wodą. O, mistrzowska przemiana, jednak wolałam, żebyś się tego nie nauczyła. Dobrze, to będziemy musieli udawać, że ty tego nie umiesz. Jestem zniesmaczona, że ty się tego nauczyłaś, ale z drugiej strony, jakby się bardzo, bardzo uprzeć, to jest to fabularnie też całkiem spoko, bo możemy sobie wytłumaczyć, że no, nauczyłaś się tego dopiero w momencie, kiedy dostałaś jakiś taki psychiczny spokój, bo nauczyłaś się tego, no, u Fatimy, gdzie wszyscy się bawią świetnie, bo się rzucają balonami z wodą. No pokażcie mi to, jak się rzucacie. Wszyscy się chichrają w ogóle. No rzucaj. Ej, spoko jest to. Też z tego nigdy nie korzystałam. W sumie fajna sprawa. Dobra, ale ty musisz skończyć, bo idziesz do pracy, bo tak to jest, tak to bywa. I ty, aha, chcesz napisać wiadomość tutaj, dobrze. Czy to pranie się zrobiło? Aha, tu jest dalej to pranie. A weź przenieś do suszarki, bo to ważne rzeczy trzeba robić. Ja się uczę jeszcze w pranie w międzyczasie i wysusz. To jest jakaś taca na kłaczki? Czekaj, to jakaś opcja była, oglądaj pranie. Więc nie to miałam na myśli, ale jak chcesz pooglądać pranie jakoś tak bezmyślnie, to <laughs> nie ma problemu. Jezu, jak ci zabawa rośnie od oglądania prania. Czy to jest normalne? Dobra, wyrzuć zepsute jedzenie. No przestań patrzeć na to pranie. Wyrzuć zepsute jedzenie. Możesz zjeść sobie śniadanie jajka na toście. Jezu, oni się tam dalej bawią. Tam w ogóle można pójść łowić ryby. Jezu, klub wiązania kowalencyjne. Jezu. Rośliny są do podlania. Widzisz, jest dużo rzeczy do zrobienia w domu. A w ogóle mega fajnie byłoby zaprosić dzisiaj też w sumie Oriona z Sawaną. Znaczy dzisiaj w sensie, że w rozgrywce dzisiaj, bo w dzisiejszym odcinku chyba już tego nie zrobimy, bo chciałabym jeszcze tymi roślinami się zająć i w ogóle. Ale tak, tak to się dzieje, tak to bywa. I mega fajnie, że tutaj jakoś ci wszyscy ludzie spędzają ze sobą czas i jakoś to wszystko się toczy i tak dalej. W sumie chciałabym zobaczyć, jak ty się bawisz z dzieciakami w tym domku na drzewie, także weź sobie to zjedz. Bardzo cię proszę. No dawaj, jemy, jemy. Później tak, ciebie bym dodała do grupy. Ja bym razem z grupą to usiadła sobie tutaj. Tylko skończ jeść, nie idź tutaj z tym jedzeniem. Właśnie, chodź, idziemy tutaj. Czemu ty jesteś smutna cały czas? Cały czas ci rośnie to wszystko w ogóle. Ja nie mogę tobą normalnie grać. Co jest z tobą nie tak? No dobra, ale jak już się nauczyłaś tych rzeczy, czekaj, czekaj, nie, nie, nie. Ja chcę usiąść tutaj. Usiądź, chodź tu. Usiądź razem. Możesz ustawić dekorację. Kryjówka piratów. O, świetnie. Mamy Dzień Pirata, więc to może być śmieszne, że jest kryjówka piratów. I możesz podzielić się pomysłami z nim, jakoś tak, no nie wiem, porozmawiać. No to widzę, same minusy ci lecą za tę rozmowę, świetnie. Możesz z nim pogadać też o byciu wilkłakiem, w sumie wystraszyłaś go trochę. Jakieś, no nie wiem, zainteresowania. Słabo ci idzie. No jesteś niezręczna towarzysko, więc no czego oczekiwać, ale może cokolwiek, jakoś coś tam zrób. I w ogóle, jak są te zdolności wilkołacze, to może łaskawie, nie dotknięcie klątwą, Boże, weźmy ci ten ponury skowyt, skoro już się nauczyłaś tej mistrzowskiej przemiany niby, to zamiast cię przemieniać mistrzowsko, to chciałabym skorzystać z tego, że może będziesz mogła na przykład, no nie wiem, ponury skowyt robić, bo mnie to tak denerwuje, że to bo nic nie mogę sensownego robić, bo cały czas ten poziom furii jest jakiś nienaturalnie wysoki. No cóż, teraz może będzie chociaż trochę mniejszy. Dobra, weź rozrzuć kurom karmę, bo tak może fajnie by było, żeby coś miały do jedzenia ewentualnie. I możesz rośliny popodlewać. I co? I chyba na tym będziemy kończyć, na tym sielskim życiu tutaj u Fatimy. Miło, słodko i słodko pierdząco tak naprawdę trochę, ale lubię tę rozgrywkę, podoba mi się ta rozgrywka. Jest taka, no inna od tej, którą mieliśmy wcześniej tak naprawdę, że jest tak spokojnie, że jest tak rodzinnie, że jest tak miło, możemy robić jakieś pierdoły. Tutaj cały czas ktoś chodzi nam po domu, ale ten dom nie jest pusty. Jezu, w ogóle nie macie pojęcia, jak ja się cieszę, że ten dom nie jest pusty. Już miałam tak dość, ale jest mega, mega spoko, że tak ten dom w jakiś sposób tam żyje, o ci tutaj tańczą w ogóle. I to jest też spoko, bo ja nie muszę się nimi zajmować, że jakoś oni żyją, oni są po prostu i sobie tak jest. Jest sobie ta Fatima, która tam robi w międzyczasie urocze rzeczy, typu właśnie na przykład budowanie domku na drzewie, czy jak wrócisz, to możesz na przykład wyładować i odłożyć pranie. Jest ten ogródek, którym się tam w międzyczasie zajmujemy. No jest mega fajnych, dużo przyjemnych rzeczy dla mnie, jako dla takiej osoby, która ma rozgrywkę po prostu. I jeszcze Orion dzwoni, żeby pogadać. To jest w ogóle na sam koniec, bo możemy sobie stwierdzić, że on dzwoni po to, że on chciałby przyjść z Sawaną i się pyta, czy hej, czy jesteś w domu, czy możemy w razie czego, jak się czujesz i takie tam. Także, Jezu, jak ta kura cudownie biegnie, jaka słodziutka. Także no liczę, że przyszły odcinek w sumie zaczniemy od tego, że Orion i Sawana sobie przyjdą w odwiedziny i będziemy też mieć takie urocze takie spotkanie rodzinne. Ale no na razie co no. Halo, żegnam i do następnego. To pa!